Siemano, witajcie w dzisiejszym vlogasku. Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam Mercedesa sto dziewięćdziesiąt, czyli W dwieście jeden. Ten samochodzik to jest mój najnowszy nabytek. Słuchajcie, kupiłem tego Mercedesika za jedną złotówkę, za jeden złoty. Od jednego z was, widzów. W tym odcineczku opowiem wam historię, jak go nabyłem oraz obejrzymy go sobie w środku, od spodu, pod maską. Zobaczymy, co to za Mercedesik i pomyślimy, co z nim zrobić. Słuchajcie, jak ja nabyłem tego Mercedesika. Któregoś razu przeglądam sobie wiadomości na Messengerze, na Facebooku. Pisze do mnie Mateusz. Mateusz pisze: ej Chrisie, nie chcesz takiego Mercedesa? Takiego? Ja mówię, no pewnie, że chcę. Za darmo to uczciwa cena. I słuchajcie, zajechałem do Mateusza z lawetą, załadowałem Mercedesika i tak oto dzisiaj jestem tutaj. Oczywiście tak całkiem za darmo nie było, ponieważ Mateuszowi zapłaciłem za tego Mercedesika jedną złotówkę. Mateusz mówił, że a, miał iść na złom, ale wpadł na taki szalony pomysł, żeby oddać <laughs> tego Mercedesa Chrisowi. Dziękuję bardzo, Mateusz, pozdrawiam i mam nadzieję, że to, co z Mercedesikiem będzie się działo, będzie się Tobie podobało, że jednak na serduszku będzie Ci lżej, że samochód nie trafił na złomowisko, tylko jeszcze będzie pomykał sobie po drogach. Obejrzyjmy, co to za Mercedes.
Słuchajcie, mamy tutaj Mercedesa w stanie prawie złomowym, czyli tak jak wspomniałem, on już miał trafiać na złom, ten samochód. Przede wszystkim tak, auto od dwa tysiące pięć lat stoi, od dwa tysiące osiemnastego roku ten samochód stał niejeżdżony, aczkolwiek po założeniu akumulatora silnik odpala. I teraz tak, najważniejsze, oryginalnie ten Mercedes był wyposażony w silnik jeden osiem benzynowy na gaźniku. I tu jest najciekawsza rzecz, ponieważ auto zostało przeswapowane na silnik O M sześćset dwa. Jest to jednostka dwa i pół litra. Już Wam pokazuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć cylindrów, jeden wałek w głowicy, po dwa zawory na cylinder. Jest to jednostka napędowa z Mercedesa W sto dwadzieścia cztery. Skrzynia biegów też jest z Mercedesa W sto dwadzieścia cztery pięciobiegowa. Oryginalnie siedziało tutaj jeden osiem i teraz, teraz to powinno do Was dotrzeć. Mercedes taki klasyczek po swapie, on traci. On traci wartość takiego Youngtimera, no niestety, już z niego nie zrobi się takiego, znaczy nie zrobi się. Przywrócenie go do stuprocentowego oryginału, takiego, żeby to była sto dziewięćdziesiąt taka, żeby W I N Polizei na sygnale do Was na Facebooka nie przyjechało, to już by były duże koszty, ponieważ zostały tu zrobione przeróbki, należałoby szukać odpowiedniego silnika, odpowiedniej skrzyni biegów, co już w dzisiejszych czasach byłoby kosztowne. I ten samochód przypru-, przywrócony do stuprocentowego oryginału raczej by już nam się tutaj nie zwrócił. Więc co Chris będzie robił, jaki ma Chris plan na ten samochód? Plan jest taki, żeby ten, to auto z tą jednostką napędową doprowadzić do ładu, do użytkowania z tym silnikiem, żeby on po prostu fajnie chodził, żeby to było fajne daily. Powiem więcej, jak sprzedam Leona w najbliższym czasie, to mam taki plan, żeby to było moje daily w najbliższym czasie, ponieważ e, posprzedawałem wszystkie samochody. Audi nie ma. To mam teraz w sumie Leona, Caddy. Mam jeszcze takie A sześć, C sześć cztery dwa F S I. Nie mylić z moim A osiem, ale ono jest, e, ono jest zepsute od, od kilku miesięcy i może uda się naprawić. To w ogóle jest taki ciekawy temat. Opowiem Wam o tym, bo to, na to musicie sobie poczekać, bo to jest, to będzie dobra historia. W każdym razie plan jest taki, żeby ten Mietek był moim daily. No i przede wszystkim, co się robi w dieslu? Co się robi w każdym dieselku? Montuje się gaz, więc spodziewajcie się w najbliższym czasie montażu gazu w tym Mietku i to planujemy z Adrianem bardzo ciekawy materiał, żeby porobić pomiary przed montażem, po montażu, także będzie fajnie. Zajrzyjmy teraz do środka. Tutaj widzimy takie rureczki.
Tutaj takie rureczki, więcej rureczek, tu jakieś kosteczki. No po prostu na takiej zasadzie, że silnik, skrzynia zostały wyjęte, ten został wrzucony. No ten silnik nie potrzebuje dużo osprzętu, żeby w ogóle działać. Nie potrzebuje żadnej elektroniki, ponieważ tu jest wszystko mechaniczne, potrzebuje tylko trochę podciśnień. No tak jak widać, tu stara instalacja nie została do końca usunięta, także tu by należało porobić troszeczkę takiej kosmetyki, aczkolwiek ogólnie większość rzeczy działa, wspomaganie działa, klimatyzacji nie ma, to jest poważny minus. To jest pompa od Niwo, ona jakby tutaj nie funkcjonuje. W tym egzemplarzu pompa wakuum to jest tutaj napędzana z rozrządu. Tu filtr paliwa, tam jest schowana pompa wtryskowa. Smutny wydech taki, smutny wydech bez turbosprężarki. Nie będziemy tu montowali żadnej turbosprężarki, auto zostaje wolno ssące. No i cóż więcej, jakieś tam spryskiwacze, zbiornik płynu chłodzącego, nowy akumulator, który dzisiaj wleciał. I tak to wygląda pod maską. Nie działają sprężyny, nie wiem, czy tu nie ma w ogóle tych sprężyn. W każdym razie maska, maska opada i trzeba ją tak trzymać. O, zatrzasnęła się. O, jest dobrze. Słuchajcie, najpierw test klameczki. Ale jest pięknie, słuchajcie tego. Żeby było uczciwie, słuchajcie. Zgodnie z zasadami otwieram na maksa i teraz patrzcie. A, <laughs> zmieniło się, co? No. Nie no. dziewięć na dziesięć. Jest git. Tak wygląda wnętrze, słuchajcie. Centralny zamek nie działa, nie wiem, trzeba będzie go jakoś uruchomić. Tu jest prawdopodobnie pneumatyczny, więc jakaś pompka powinna być. E, ogólnie tak boczek trzyma się <laughs> kupy tak zwanej. Podnieśmy, zobaczmy. Tu rocznika nie widać, albo ja nie umiem odczytać. I tutaj mamy wnętrze. Fotele tutaj zostały przeswapowane z Mercedesa W sto dwadzieścia cztery. Są jasne, ale poradzimy z tym sobie jakoś. Deska rozdzielcza cała, niepopękana. Nie wiem, czy w sto dziewięćdziesiątkach pękały, możliwe, że nie pękały. Tu jest elektryczny szyberdach, który o dziwo działa. Tapicerka podsufitka jest jasna. Tak wygląda tutaj. Tu tak ze spraya pomalowane. Tu mamy pokrętła jakieś, tu mamy dmuchu, dmuchu. Grzanie tylnej szyby. Dźwignia zmiany biegów, ręczny. Chyba też działa. Tutaj mamy drugi fotel. Zobaczcie, taki ładny. Kierownica.
No i zegary. Tu widać, że rameczki już sportowe zamontowane, więc powinien trochę szybciej jeździć ten samochód. Tu mamy wycieraczki. I tutaj mamy system gaszenia, ponieważ oryginalnie w stacyjce jest zaworek pneumatyczny i podciśnienie, obwód podciśnienia jest zamykany, aby uruchomić zawór gaszący w pompie. Tu jest stacyjka od wersji benzynowej, ponieważ była to benzynówka i nie ma tam zaworka, więc tutaj ktoś, kto swapował, tak wyprowadził te rureczki. No my coś wymyślimy, żeby było chociaż trochę ładniej. To natomiast yy, klakson z Ursusa, no to zostało zrobione jako grzanie świec żarowych. Tu jakieś pokrętełko, pokrętełko od świateł. I cóż, tu wycieraczki, to już Wam chyba mówiłem. Wnętrze całkowicie takie standardowe. Z tyłu też są siedzenia. Kanapa tylna. Zobaczmy. O! Czyli wszystkie kanapy zostały przeswapowane. Ej, to kurde, to wypas. Gdzie można z dziećmi jeździć normalnie. Przyjrzyjmy się teraz najważniejszej rzeczy w każdym Mercedesie, czyli blachareczce. Ok, słuchajcie, ocenimy sobie teraz stan blacharki tego auta. Dach prosty, rdzy nie widać. Tutaj na tym ranciku rdzy nie widać. Tak samo na bokach, tutaj na tych słupkach. Wygląda wszystko tak w miarę, że jest jakby w oryginale. Tak samo drzwi i tak dalej. Lecimy dalej. Maska. Zobaczcie, tutaj jest historia. Co to jest? Odprysk farby tu do podkładu, także taki mamy defekt. Błotnik, no dosyć mocno porysowany. Tutaj jakaś zaprawka z matowego czarnego lakieru. Ogólnie tutaj rdzy nie ma, nie ma zgnilizny. Przejdźmy dalej. Lampy całe, to pod lampami też nie zgniłe. Grill w miarę cały, tutaj tylko jakaś historia. Tu lampa w miarę ok, tu jakiś odprysk. Tutaj w porządku, a to chyba tworzywo. To nie ma tematu. Tutaj jakiś odprysk. Tutaj jakieś delikatne odpryski, jakieś zalążki korozji. No i tutaj tak samo w porządku. Błotnik lewy mocno tutaj jest porysowany, ale ogólnie jest w oryginale, tak się wydaje. A tu jakaś historia. Nie wiem, co tutaj się działo, bo to jest jakby czarny spray matowy. Tu jest jakiś podkład, jakiś epoksyd. Tutaj jakaś delikatna korozja. Także nie wiem, co tu się działo. Nie ma tu jakby kitu jakiegoś centymetra, tylko jest sama blacha. Także nie wiem, o co chodzi, nie? Tutaj to ciężko powiedzieć. No co jest pod listwą, też nie powiem. Drzwi kierowcy, tutaj taki odprysk.
Zobaczmy tutaj. Tutaj taki odprysk. Tutaj całe drzwi pasażera pomalowane takim sprayem jakimś szarym. Rancik tutaj zdrowy. Też jakaś zaprawka tylko zrobiona. Tutaj jakaś jest zaprawka zrobiona, też z jakiegoś szarego spraya. Trzeba by ten plastik zdjąć, zobaczyć, co tu się dzieje. Klapa w porządku, bez rdzy. Pas pod klapą, tutaj rdza na, ro-, na rogu delikatna, ale bez dziur. Tutaj zdrowo, tylny błotnik zdrowy. Tutaj się nic nie dzieje, ale też jest jakimś sprayem pociągnięte. Drzwi całe. Dobra, podnoszę go i patrzymy go od dołu. Dobra, słuchajcie, patrzymy, patrzcie. Ta opona to jest ostre samobójstwo już w tej chwili. <laughs> Na tym jazda. Patrzcie, jak popękana. W każdej chwili to może strzelić. Nieźle, także do wywalenia. Tutaj tak samo, cała popękana. Ja nawet, nawet nie ma sensu szukania, jaki to jest rocznik. To jest po prostu agonia. Także wszystkie opony są do wyrzucenia, tutaj też popękane. No to stało pięć lat w ogóle nie jeżdżone, także nie ma co się spodziewać. Dobra, oceniamy stan blacharski tego samochodu, więc zaglądamy sobie teraz na elementy blacharskie. Tutaj ten przedni fartuch, mocowanie zderzaka, korozja, ale się trzyma. Podłużnica mocno zardzewiała, ale przednia belka się trzyma, pas chłodnic trzyma się, druga podłużnica jest i tutaj tak samo zgniło trochę to mocowanie zderzaka, ale ogólnie się trzyma. Jest taka, można powiedzieć, zaawansowana, no tak naprawdę to trzeba byłoby piaskować, malować, zabezpieczać. Podłużnice ładna, belka pod silnikiem ładna. Tutaj trochę korozji przy wahaczu, ale to jest nic. Tutaj zazwyczaj przez lata eksploatacji, no to wiadomo, się wkłada, wyjmuje ten wahacz, się walczy. Najgorsze warunki drogowe, no to tutaj na to wszystko leci. Sól, piach, błoto. Także wygląda naprawdę nieźle. Tu jest spoko, korozja powierzchowna. Podłużnica, reszta podłużnicy ok. Tak samo tutaj reszta podłużnicy ok. Tutaj zgniła zaślepka. Ogólnie tutaj całe te fartuchy, te błotniki, nadkola są całe. Nie widać tu zgnilizny. Tutaj te doły też są ok przy słupku A. O, tutaj widzę jakąś rdzę pod akumulatorem. No to pod akumulatorem na pewno będzie dziura.
Szukamy dalej. Tu nie widać wykwitów korozji, aczkolwiek myślę, że wszelkie niespodzianki to by były widoczne dopiero po zdjęciu tego plastiku. Tutaj też spod drzwi nie widać wykwitów rdzy, żeby wypływała. Także jest szansa, że jest w miarę ok. Tutaj dziurka, wygniło mocowanie gumki do podnoszenia, ale podnośnik jeszcze nie wszedł. Także podłoga jest w miarę, baza jest dobra. Tutaj spływ wody. Tutaj mamy jakiś wyciek, ale ogólnie silnik, patrzcie, jest suchutki. Tu się nic nie dzieje. Pompa wtryskowa też sucho. Tutaj mamy wyciek płynu, ale ten wąż już zamówiłem. Po prostu górny wąż jest przetarty. Wahacze. Te wahacze potrafiły zgnić i pęknąć. Dobrze jest te wahacze profilaktycznie wymienić. O, tu pękały i normalnie koło szło bokiem. Przynajmniej w W dwieście dwa. Nie wiem jak w tych sto dziewięćdziesiątkach. No to taki zabieg warto profilaktycznie wykonać. Amortyzator skrętu, jakieś drążki kierownicze. Auto stało pięć lat, więc wiadomo, hamulce to, to tutaj trzeba wymienić kompleksowo. Skrzynia biegów, pięciobiegowy manual. Tutaj mamy wał napędowy, przegub talerzowy. Wygląda, że jest ok. Podpora. Mm, osłona już jest porwana. Widać, że zmieniona. Łożysko zmienione, ale osłona przerwana, także długo nie pożyje. Tutaj łącznik talerzowy w porządku, most zapocony. No ciekawe, co się będzie działo, jak się zacznie jeździć. Może zacznie cieknąć. Trzeba byłoby też zajrzeć do oleju, co tam się dzieje. Belka, no korozja. Wokół spoin, wokół zgrzewów korozja, aczkolwiek jeszcze się trzyma. Myślę, że do rozebrania, do wypiaskowania, do pomalowania i powinno być ok. Tutaj amortyzator, patrzcie, nowy, nieźle. A tu taka niespodzianka. Pęknięta, pęknięta sprężyna, także sprężyny są do wymiany. No i tu bagażnik, podłoga, mocowania tłumika, <laughs> trytytka, trzeba założyć gumy. Spoko, ładnie, zdrowo tutaj to wygląda, nie ma problemu. Także fajny Mercedesik taki w miarę, powiem wam. Fajna baza, jak za te pieniądze. Słuchajcie.
Więcej bym nie dał, jak tę złotówkę za niego. To była cena idealna. Dobra, słuchajcie. Posłuchajcie teraz, jak chodzi ta maszyna. Włączam zapłon. Grzeję świecę. Wystarczy chwilka, ponieważ jest ciepło. I start. O! Pospieszyłem się. Pięknie zapalił. Słyszycie ten klekot? Ale gada, co? Elegancko. Dźwięk dieselka to jest to Mercedesa. No. Prawie nie dymi. I teraz jak działa system gaszenia silnika? O, trochę ciężko mi jedną ręką. W każdym razie chodzi o to, aby doprowadzić wakuum do zaworka w pompie wtryskowej. Wtedy silnik zostaje zgaszony. Ale fajnie chodzi, co? Mercedesik to jest robota. No cóż, czuwajcie w takim razie. A już niedługo jakieś vlogi z napraw i eksploatacji. Muszę go ubezpieczyć, muszę mu zrobić przegląd, zamontować L P G i nagrywać wam filmiki. Może nawet go polakierujemy, co? Tak, żeby był ładny. Ja już zaczynam mieć chore pomysły. Dzięki za oglądanie. Narka!